Siemano. Zobaczcie, jaka piękna pogoda dzisiaj. Pierwszy raz oszronione. Pierwszy przymrozek, pierwsze koty za płoty. Mały już odpalony, grzeje się. Yy, grzeje się, bo, bo co? Jedziemy w truskawki. W truskaweczkach będziemy yy, mieszali obornik. Także troszkę wam tutaj pokażę, jak to wygląda, jak tam towaru nawaliłem. Także tak. O, cyk, cyk, cyk. Cyk, cyk, cyk. A, bezpiecznik miałem od świateł zmienić, bo świateł nie mam. Kurza stopa. No dobra, jak mus to mus, właśnie. Bo bezpiecznik się zjarał od świateł. Trzeba poszukać. Dobra, zmienię bezpiecznik, odczepię kombajn, zaczepię talerzówkę. Jak będę jechał na miejsce, to już tam wtedy połączę się z wami. No i jesteśmy na polu. Zobaczcie, ładnie widać nawalune towaru. Jest nawalune. Ale poświata się zrobiła teraz od tej mgły. No fajnie to wygląda. Jest, jest całkiem nieźle. Zestawik się prezentuje tak. Trochę mały, ciasny, ale własny. Mm. Ale krówką daje. Obornik to jest obornik jednak. Radyjko przyciszę, bo to o debatach nie będziecie słuchali. Bo i po co? O, cyk, cyk, cyk. Tu zapniemy. Ciach. Chlast. Jesteśmy. O, no i pięknie widać. Stary, ładny, ostrzyżony, trochę nieogolony, ale chuj tam jakoś będzie. Dobra, tu mamy, tu mamy, tu mamy. Wałek niepotrzebny. Quattro. Potrzebne. A, i wiecie co szukam? Gazu ręcznego. <laughs> Do serii cztery tysiące się przyzwyczaiłem. Już gazu szukam. O, panie. Trzeba cięgło skręcać. Dobra, troszkę skręciłem, troszkę ruszymy. Wiele osób będzie pytać, Jaro, a po co to? Po co teraz talerzówką? Ano po to, żeby trochę to przemieszać, żeby nie było tylko e, na samym wierzchu. No bo jak będzie na wierzchu, to będzie kicha, e, bo przedpuszki nam to wwalą na dół bruzdy. No i zanim to cokolwiek z tym się zadzieje, to jednak trochę czasu minie, nie? No i no niekoniecznie taki efekt byśmy sobie życzyli.
A chcielibyśmy, żeby ten obornik był w jak największym profilu glebowym, nie? Widzę, że już mogłem wziąć dużą talerzówkę, bo jednak tą to będzie trochę kicha, ale ten stał na brzegu. Mówię, tu jest mały kawałek, to sobie poradzi. A jednak kicha, jednak będzie miał to dosyć ciężko przemieszać. No ale no trudno. Jakoś sobie poradzimy. E, także tak, z rzeczy grubszych e, planów, no to ten kawałeczek będziemy sadzić truskawką. To jest tak mniej więcej pi razy drzwi pół hektara. E, tyle będziemy dosadzali w tym roku. Materiał weźmiemy sobie swój. Mamy ładne sadzonki, więc w tym roku zasadzimy od siebie. O! Brzyd. E, zasadzimy sobie materiał swój, wysadzimy, a w przyszłym roku znowu materiał ze szkółki, znowu będziemy sadzić dobrym, kwalifikowanym materiałem. Troszkę tutaj tak, tutaj tak. No nie wiem, jak to się założę, ale nie wiem, czy jest to sens w ogóle pypłać. Czy to nie przylecieć od razu pługiem i od razu pługiem tego worać. Ale będzie nawet jak to będzie pocięte trochę, to będzie później nawet lepiej to się uprawiało i w ogóle nie będzie się wyciągało do góry, nie? Tak mi się wydaje, że tak będzie. Dobra, dostajemy przy tej uprawce dwa razy na kupę się zjeździ. piętnaście minut dłużej to nie zbawi mnie, a robota będzie zrobiona. No cóż, nie ma co tutaj bardzo wam pokazywać. Będzie trzęsło, będzie telepało. To wiadomo. Mogłem to już wczoraj zrobić. A, wiele osób pyta mnie, Jaro, co z humusami, bo chyba zrezygnowałeś, chyba nie pomagają. Pomagają, pomagają. Na humusy jest inny plan trochę. Eee, pokażę wam. A jak będę robił zabieg, nie? To wtedy wam pokażę. Czyli niedługo. No i dobra, trochę się przemiesza.
Nie ma rewelacji, nie ma szału, na jakieś siedem osiem centymetrów pewnie miesza. Ale coś tam rzeźbi. Efekt będzie zadowalający. Nie no, jeszcze go trochę skręcę ten łącznik. Zobacz. No już na maksa jest skręcony. O, trochę się poprawiło. No jeszcze trzeba poprawić jedną rzecz. O matko. O. No i dobra. Teraz to już lala powinno być. Jeszcze raz po tym samym. No i elegancko. Pełna kulturka. Miał być podkład z pieczarek, no ale niestety nie dojechał. No i trzeba było ee, tutaj wioskę obok pojechać do takiego rolnika, który hoduje krówki. Jak oglądasz, to pozdrowienia, Sebastian. Dzięki za zrobienie roboty i za sprzedaż złotego towaru. No bo nie każdy teraz w dzisiejszych czasach chce sprzedawać. Każdy patrzy na to, że nawozy drogie, wszystko drogie, no to dlaczego on ma obornik sprzedać, nie? Także tak. Eee, co by tu jeszcze wam poopowiadać o tym? No chyba nic, no na dzień dobry takie, no to nic tu bardzo nie ma do opowiadania, tak? No bo e, będziemy się skupiać nad sadzeniem. Sadzić będziemy prawdopodobnie w poniedziałek, jak się uda. E, wtedy przyjdą panie, będą tutaj sadzonki pobierać, a my od razu z Karolą będziemy sadzarka i będziemy sadzić. No i wtedy właśnie sadzonki będą zaprawiane tym słynnym humusem, tak?
Żebyście mi tutaj nie mówili, że ja odszedłem od tego humusu, bo nie odszedłem. Ten humus gdzieś tam cały czas ze mną jest. Cały czas mam go w głowie. E, on dobrą robotę robi tak naprawdę. Nie można tutaj powiedzieć, że coś jest nie tak, bo, bo jest tak wszystko, jak być powinno. Tak, nawozów nie siejemy i patrzcie, z roku na rok zamiast plony być coraz, mają być coraz mniejsze, coraz gorsze, są coraz lepsze, tak? To fakt faktem, że cały czas to P H sobie podnoszę na polu, tak? Wyprowadzam sobie, walka z tym P H jest łatwiejsza. Eee, to na pewno, bo sobie nie wprowadzamy nawozu, nie zakwaszamy dodatkowo tego. No i tak to wygląda, nie? I jest zdecydowanie, zdecydowanie łatwiej. No i przede wszystkim ta ma- materia, która jest wprowadzona do gleby, ona zdecydowanie lepiej się rozkłada, tak? Czy to właśnie słoma, czy to jakieś tam resztki pożniwne, czy tak jak teraz nawet e, obornik jest rozrzucony. E, jeżeli tam później bakterie są podane e, i kwasy humusowe, to to wszystko nam się ładnie rozprowadza, wszystko nam się ładnie miesza i jest elegancko. Tego bardzo ładnie się robi. Dobra, bo już gorąco, można wyłączyć nadmuchy. No dobra, do zobaczyska, moi drodzy, jak będziemy e, sadzić ziemnia, e, ziemniaki, Boże, jak będziemy orać pod truskawki. No i zapomniałem wam tego nagrać. Temat nagrany, trochę żółtego jest wyorane gdzieś tam miejscami, no ale no niestety e, takie uroki naszych pól, nic tutaj za bardzo nie poradzimy. Został taki skrawek na jeden korpus do odorania, może troszkę więcej jak na jeden. Teraz wam pokażę, jak Jaro to odoruje. Kółko w górę, podnośnik tutaj na podnośniku sobie trzymam, cyk. No i powolutku yy, polowa, yy, polowa, polowa będzie piąteczka. No i będziemy powolutku sobie śmigać. Zaraz wam pokażę, jak to będzie yy, wyglądało. Zaraz, moment. Yy, zróbmy to w ten sposób. O. O, o, o. No i dobra.
No i tak jak widać, bruzda ładna, prościutka, równiutka. Zobaczcie, jak wystrzelił. No elegancko jest po prostu. Także tak to wygląda. Dobra, biorę się teraz tutaj poprzeczniaczki, wyoruję. I myślę, że to będzie tyle roboty. Później wjedziemy z czymś nowym na moim gospodarstwie, z czymś, czego jeszcze nie stosowałem, ale to później wam pokażę. Eee, także myślę, że e, pod truskawki to będzie idealny temat. Zobaczycie. E, no mówię, krok po kroku postaram się wam pokazać, jak to pole przygotowywuję e, i będziecie wszystko widzieli, nie? Także do później.